W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ukrzyżowany Jezu mój, przyjmij łaskawie modlitwę, którą już dziś zamiast w godzinę śmierci do Ciebie zanoszę, gdyż wówczas wszystkie zmysły mnie opuszczą. Kiedy więc, najsłodszy Jezu, gasnące i spuszczone moje oczy nie będą mogły już więcej na Ciebie patrzeć, pomnij na pokorne spojrzenie, którym spoglądam teraz na Ciebie, i zmiłuj się nade mną. Kiedy me usta wyschnięte nie będą mogły ucałować przenajświętszych ran Twoich, pomnij na pocałunki, które teraz na nich wyciskam, i zmiłuj się nade mną. Kiedy zimne ręce moje nie zdołają już więcej uchwycić Twego krzyża, pomnij na miłość, z jaką teraz ten krzyż obejmuję, i zmiłuj się nade mną. Kiedy w końcu obrzmiały i nieruchomy język mój ani słowa już więcej nie wymówi, pomnij, że w tej chwili tym językiem wzywam: Jezu, Maryjo, Józefie, Wam polecam duszę moją. Amen.